Wymiana nawierzchni wraz z budową kanalizacji deszczowej oraz wymianą istniejącego wodociągu azbestowego. W związku z tym, że robimy tą nawierzchnię, oczywiście ten wodociąg również trzeba wymienić. No azbest, jak wiemy, do 2030 roku z jakiejkolwiek części on by nie był, trzeba ten azbest utylizować. Zaplanowany termin realizacji to do 30 czerwca 2013 roku. No mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam przede wszystkim aura pogodowa, ani żadne inne nieprzewidziane rzeczy, żeby tego terminu nie dochować. Wykonawca oczywiście został poinformowany o tym, że tutaj termin jest przede wszystkim najważniejszą rzeczą, jaką on musi dotrzymać. Mam nadzieję, że współpraca będzie się dobrze układała. Na razie nic nie wskazuje na to, żeby miało być inaczej. I wykonawca, firma usługowo-budowlana Witold Cygiert, która wygrała przetarg na realizację tego zadania, sprosta naszym oczekiwaniom. Wartość inwestycji to jest 1 270 000 złotych, przy czym warto tutaj zaznaczyć, że sam wodociąg, kwota 130 tysięcy złotych będzie pokrywana przez przedsiębiorstwo Ekowik.